Nadajemy prognozę długoterminową z Volkswagenem Crafterem. Nadchodzą idealne warunki w ofercie dla biznesu już od 947 zł netto miesięcznie. Przemyślana przestrzeń ładunkowa, która pomieści nawet do 6 palet i 5-letnia gwarancja producenta w standardzie, która zadba o sprzyjającą aurę na każdym kilometrze. Szczegóły oferty na vwdostawcze.pl. Crafter dostarcza wsparcia fachowcom.
Carrefour poleca gorący super deal.
Czekolada Milka 3,96 za sztukę przy zakupie dwóch. Z apką, kartą seniora Carrefour lub kartą Payback. Oferta ważna do 13 września. Carrefour. Zakupy to super deal.
Wyprzedaż w Multimarkecie Jula nawet do minus 70%. Kurtka softshell tylko za 79 zł, a spodnie outdoorowe za 119 zł? Zgadza się! Zapraszamy do sklepów i na jula.pl.
Po reklamie.
Felieton Tomasza Olbratowskiego w RMF FM.
No to proszę bardzo, słowo się rzekło, kobyłka u płota, Tomasz przy mikrofonie.
15 października Platforma Obywatelska łyka Nowoczesną i Inicjatywę Polską i ma zmienić nazwę podobno na Koalicja Obywatelska. Niespodzianka. Ma być nowy znak graficzny i w ogóle. Pod w ogóle kryje się wiele rzeczy. Jeszcze nie wiadomo jakich, ale pewnie tak, bo inaczej bym nie mówił. Ciekawe by było, gdyby tak konkurenci wymyślali nazwy dla wrogich sobie partii. Na przykład PiS dałaby PO nazwę na przykład Für Deutschland, prawda? A Platforma PiSowi RO, Ruskie Onuce. Te nazwy partii to jest w ogóle ciężka sprawa, bo ona musi być godna, budzić szacunek i mówić coś o programie. Dajmy na to, jest Prawo i Sprawiedliwość. Tu co prawda się nie do końca udało dorosnąć do nazwy, ale też trzeba powiedzieć, że wysoko zawiesili sobie poprzeczkę, bo to nie byle jakie wartości, ale jak to mówią, trzeba sobie wysoko zawiesić poprzeczkę, wtedy łatwo się pod nią prześlizgnąć, co się akurat PiSowi udało. To są strategiczne klimaty, nie dla nas maluczkich. Ale to jest takie pytanie, czy jak zostanie zmieniona nazwa partii, ale ci sami ludzie zostaną, to czy to będzie inna partia? Czy jak ktoś zmienia nazwisko, to jest ciągle ten sam człowiek? Czy jak na przykład ja zmienię nazwisko na Szapołowska, to mnie Linda będzie przytulał na makowcach? No nie, nie. Od nazwy ważniejsze jest, co partia robi. Nie gada, robi, żeby dorosnąć do nazwy. Partie to powinny nazywać się teraz jak grupy w przedszkolu, skrzaty, biedronki, muchomorki, bo poziom dojrzałości emocjonalnej jest podobny. No dobra, okej, przesadziłem. W przedszkolu jest ciut wyższy.
Skasowałam Poloneza obok kina w mur. Na mieście zobaczyłam, jak beztrosko trzymacie za rękę. Jechałam 200. Wyczołgałam się spod auta, w Lunie grali drive. Kupiłam bilet kolei i patrzyłam, jak się całujecie. Tam, gdzie my wcześniej mieliśmy zwiedzać Paryż, tam gubisz się. Teraz to z nią ulejesz. Może jej pokaż Wietnam, bo w nowy rok zamknęli wam nasze fo. A ja będę się śmiać, wsiądę w samolot Azja Air, polecę na zachodni brzeg. A ja cała we łzach zadzwonię w lipcu, powiem, że złamane serce jest okej. Na billboardach w tym miesiącu błyszczy twoja twarz. Nie dzwoń, bo znów rozbijam się, nieodebrane telefony, tryb samolotowy. Miałeś mnie wziąć na Strokesów, krzyczałabym. Pod sceną z nią krzyczysz dziś. Wiem, że cię w końcu rzuci, napiszesz mi. Nie chcę bez ciebie już żyć. A ja będę się śmiać, wsiądę w samolot Azja Air, polecę na zachodni brzeg. A ja cała we łzach zadzwonię w lipcu, powiem, że złamane serce jest okej. A ja będę się śmiać, wsiądę w samolot Azja Air, polecę na zachodni brzeg. A ja cała we łzach zadzwonię w lipcu, powiem, że złamane serce jest okej.
Look at me. It really was not easy, but I can breathe. And I'm so grateful 'cause I can see I am free. Do exactly what I please. So come with me to a place where we can be. Follow me to a place where we can be absolutely free. To be exactly what you wanna be, completely. Lose control, that's when I need you more. Give me the key to set your heart and spirit free.
Jest jeszcze fajniej i wygracie bardzo dużo pieniędzy. Dziś do zdobycia nawet 1 040 000 złotych.
Bo wciąż chcemy zrobić z was milionerów. A dodatkowo w tym tygodniu oprócz wielkiej kasy ktoś z was wygra codzienne zakupy spożywcze na cały rok.
Cyk i załatwione. Więcej za chwilę.
Reklama.
Dyskontowe asy w Netto. Teraz polski pomidor malinowy luz tylko 4,99 za 1 kg, aż 50% taniej. A szynka wieprzowa sztuka mięsa Megapaka jedynie 11,99 za 1 kg, aż 45% taniej. Netto. Patent na tanie zakupy.
Barbara, miałaś rację. Nasz nowy zestaw pralka i suszarka Samsung z Media Expert to rewelacja. Cicho, oszczędnie i z AI. A pralka za pół ceny przecież była.
No nic, tylko prać, Marian.
I żel do prania gratis dostaliśmy.
Kup teraz w Media Expert pralkę i suszarkę Samsung w promocji. A pralkę Samsung z technologią EcoBubble otrzymasz 50% taniej. A do tego podziel się opinią i odbierz zapas środków do prania Cocolino. Więcej w regulaminie na mediaexpert.pl.
Jesienna superkumulacja w RMF FM. Słyszeliście o tym?
Wciąż chcemy zrobić z was milionerów. A dodatkowo w tym tygodniu oprócz wielkiej kasy ktoś z was wygra codzienne zakupy spożywcze na cały rok.
Ślijcie SMS o treści RMF pod 7474, koszt 4,92 z VAT lub wejdźcie do gry online na www.rmf.fm. Warto! Dziś też w sejfach czeka na Was nawet 1 040 000 złotych.
Organizatorem loterii realizującym świadczenia dodatkowe jest spółka Twin. Sponsorem programu Jesienna Superkumulacja w RMF FM jest dostawca treści dla portalu redcarpettv.pl.
Tymczasem w RTV Euro AGD.
A te zniżki to naprawdę czy wymyślone? Żeby były naprawdę, to <laughs> ktoś je musiał najpierw wymyślić.
Ekstra rabaty w RTV Euro AGD. Promocja na wybrane produkty do 15 września. Smartfon Samsung Galaxy A36. Najniższa cena z 30 dni przed obniżką to 1199 zł. Teraz za 1099. Szczegóły w sklepach i na euro.com.pl.
Zakupy robię tu. W Lidlu tydzień XXL. Mięso mielone z szynki rzeźnik XXL. Cena przed obniżką 18,99. Teraz 52% taniej. Tylko 8,99 za opakowanie 800 gramów. Kabanosy klasyczne Pikok XXL. Tylko 10,99 za opakowanie 500 gramów. Polskie świeże jaja wielkość M Złota Nioska XXL. 30 sztuk. Teraz 22,49 za opakowanie.
Zakupy robię w Lidlu.
Po reklamie.
Magdalena Wojtoń i Tomasz Staniszewski ponownie w studiu Faktów RMF FM na zegarach 8. Zaczynamy.
9 osób tworzących piramidę finansową CoinPlex w rękach policjantów z Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości.
Od nich zaczynamy Fakty o 8.
Potem pod lupą naszych reporterów ceny prądu.
Zamrożone jeszcze przez 3 tygodnie, a co potem?
O polityczną przyszłość z perspektywy naszych portfeli pytać będziemy gościa porannej rozmowy w RMF FM.
Za chwilę minister energii Miłosz Motyka będzie gościem Tomasza Terlikowskiego. Zapraszamy.
9 osób tworzących piramidę finansową CoinPlex wpadło w ręce policjantów z Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości.
Nawet kilkadziesiąt tysięcy oszukanych. Straty szacowane są na co najmniej 20 milionów złotych. Funkcjonariusze działali na polecenie prokuratury regionalnej w Rzeszowie, współpracując z przemyską skarbówką.
Krzysztof Zasada otwiera Fakty o 8. Krzysztofie, jak działali wspomniani podejrzani?
Według śledczych w ramach podmiotu, który nie posiadał w Polsce rejestracji, w internecie i w różnych aplikacjach pozyskiwali inwestorów, oferowali im wysokie zyski w krótkim czasie. Okazało się jednak, że środki nie były inwestowane zgodnie z deklaracjami, a wypłaty pochodziły z pieniędzy od nowo pozyskanych klientów. Teraz ta piramida finansowa zaprzestała jakichkolwiek wypłat. Policjanci z CBZC namierzyli organizatorów procederu na terenie województwa podkarpackiego, małopolskiego, świętokrzyskiego, lubelskiego i śląskiego. Zatrzymali 9 osób, przeszukali 21 miejsc. Zatrzymani usłyszeli zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, a także prania pieniędzy, oszustwa oraz nielegalnego gromadzenia pieniędzy od osób fizycznych. Śledczy apelują o zgłaszanie się osób poszkodowanych w związku z inwestowaniem w CoinPlex.
Od przyszłego miesiąca, przypominamy, grozi nam wzrost rachunków za prąd średnio o 12%.
Ta podwyżka stanie się faktem, jeżeli w ciągu najbliższych 3 tygodni rząd i prezydent nie dojdą do porozumienia w sprawie dalszego mrożenia cen prądu.
Dziś sprawą zajmie się rząd, a w faktach już teraz Krzysztof Berenda. Krzysztofie, dlaczego brak tego mrożenia cen miałby oznaczać wysoką podwyżkę?
Dlatego, że takie są rynkowe stawki. Dzisiaj ceny prądu są zamrożone na poziomie 500 zł za megawattogodzinę i to obowiązuje do końca września. Na tym samym poziomie rząd chce przedłużyć mrożenie do końca roku. No tylko nie ma jasności, czy ustawę podpisze prezydent Karol Nawrocki. Poprzednią, przypomnę, w tej sprawie zawetował. Jeżeli mrożenie cen prądu jednak ustanie wraz z końcem miesiąca, to cena prądu wzrośnie z mniej więcej 500 do 580 zł za megawattogodzinę. Tak wynika z szacunków resortu energii, ale także samych sprzedawców prądu. Ostateczny poziom podwyżki ustaliłby Urząd Regulacji Energetyki, ale tam też mają jasność, że stawki musiałyby wzrosnąć. To by oznaczało wzrost przeciętnego rachunku o 30-40 zł. Właśnie dlatego tak ważne, by jak najszybciej kancelarie premiera i prezydenta doszły do porozumienia.
Fakty RMF FM. O tym się mówi.
Czas na poranną rozmowę w RMF FM.
Tomasz Terlikowski i jego poranny gość, witamy.
A moim gościem jest Miłosz Motyka, minister energii PSL. Witam, panie ministrze.
Dzień dobry.
No to pytanie, dogadaliście się z prezydentem, podpisze ustawę?
No nie ma możliwości, żeby pan prezydent zawetował taką ustawę.
Nie ma takiej możliwości, ale pytaliście się o to, czy to jest wasze przypuszczenie?
Nie, pan prezydent wysłał projekt, który zawetował wcześniej.
Wysłał jego część do Sejmu. To jest ustawa, która z jednej strony daje gwarancję, że ceny nie wzrosną, czyli akceptuje, rozumiem, ten postulat prezydenta także, chodzi z ustawą rządową, bo przez nas napisaną, i z drugiej strony też daje wsparcie tym, którzy mogliby być narażeni na ewentualne podwyżki cen ciepła systemowego, więc to jest dobra ustawa. Liczymy tutaj na poparcie ze strony pana prezydenta.
Zdążycie do 30 września, wszystko będzie w polu,
Tak. Tak. To będzie zależało też od prezydenta, jeżeli chodzi o rząd, jeżeli chodzi o parlament, wszystko będzie w odpowiednim czasie, zdążymy.
ale prezydent ma więcej czasu. Tam jest vacatio legis, ma po prostu dużo czasu, może sobie wstrzymać, poczekać.
To nie będzie skomplikowana ustawa, to nie będą skomplikowane rozwiązania, to są rozwiązania ze wszechmiar słuszne i dobre dla obywateli, więc liczymy na podpis.
No ale liczycie, czy macie pewność?
Nie wiem, panie redaktorze, jakbym miał mówić bardzo wprost, to liczyłem na podpis także poprzedniej ustawy, która i systemowo, i tak ad hoc na ostatni kwartał doprowadzała do niższych cen energii.
Bo jak mówię, może przytrzymać chociażby.
Natomiast nie chciałbym, by ten aspekt, ta przestrzeń stała się areną bitwy politycznej, bo naprawdę nie o to chodzi. To jest ustawa, którą liczymy.
Ale macie jakiś kontakt? Jakiś kanał komunikacji z kancelarią prezydenta?
Mamy, ale o tym rozmawialiśmy na przykład na poradzie gabinetowej i tutaj mam poczucie, że mamy to samo stanowisko, więc nie widzę tutaj pola do tego, żeby pan prezydent zawetował tę ustawę.
Macie to samo stanowisko, tylko zawetował poprzednio, więc chyba nie tak do końca.
Poprzednia była szersza, ale
No tak, zawetował wiatraki, no to wiemy, tak tu cudzysłów, jeśli chodzi o wiatraki.
tutaj mam poczucie, że pan prezydent naprawdę zaszkodziłby obywatelom i już widzimy, że nie wszyscy w pełni akceptują tę jego konfrontacyjną politykę.
Ale wrócę do tego pytania o kanał komunikacji, bo PSL uchodzi za tą część koalicji, która ma najlepsze relacje z prezydentem. Ministerstwo Energii też tak jest?
Najczęściej jest tak, że pan prezydent raczej o czymś mówi, aniżeli to robi w tym zakresie. Jeżeli będzie powstawał taki kanał komunikacji, to dobrze, ale na razie to
Czyli panie ministrze, pan nie ma jakiegoś takiego specjalnego kanału, nie ma tego podziemnego tunelu.
nie. Wygląda to tak, że wszystko jest w zakresie przepisów konstytucji, czyli pan prezydent dostaje ustawę na biurko i tutaj się kończy jego rola.
To jeszcze pytanie o priorytety rządu dzisiaj mają być na Radzie Ministrów zaprezentowane. Jakie to są priorytety? Pan już wie?
Jednym, tak.
No to proszę.
Znaczy, mogę mówić za swój resort i jedynym z priorytetów naszego rządu jest to, żeby odejść od mrożenia cen energii, żeby cena w taryfie zatwierdzanej przez prezesa Urzędu Regulacji Energetyki była niższa niż 500 zł za megawattogodzinę od nowego roku.
No to proszę mówić o swoim resorcie. Jak chcecie to zrobić?
Da się to zrobić ze względu na sytuację na rynkach, da się to zrobić ze względu na też nasze działania związane z funkcjonowaniem przedsiębiorstw energetycznych. To jest możliwe.
Jest możliwe, prezydent też się do tego przychyli. Jak wam się to uda?
Nie. To nie musimy tutaj, nie ma potrzeby akceptacji prezydenta.
Nie musicie o to pytać prezydenta.
To jest działanie, które wynika z funkcjonowania przedsiębiorstw energetycznych. Kolejną kwestią to jest pakiet antyblackoutowuy. Będziemy przedstawiali, od tego też rozpoczęliśmy pracę w resorcie, konkretne rozwiązania, które będą gwarantowały i na poziomie legislacyjnym, inwestycyjnym w efekcie niższe rachunki, bo po prostu większe bezpieczeństwo i stabilizację sieci. To są takie kwestie jak poprawa funkcjonowania inwestorów, szybsze warunki przyłączenia, po prostu Transformacja energetyczna dla przedsiębiorców zacznie się opłacać.
Ale czytam o tym, że to będzie jednak czasami uciążliwe dla niektórych przynajmniej.
Mówimy tutaj o tym, że będą to działania, które będą zmuszały też niektóre przedsiębiorstwa energetyczne do inwestycji w cyberbezpieczeństwo, bo nie zapominajmy, że nie jesteśmy państwem, które dzisiaj ma samych przyjaciół.
No, powiedziałbym, za wschodnią granicą to nawet zupełnie niewielu.
I to też będzie elementem naszego pakietu. Gigantyczne środki na cyberbezpieczeństwo także sieci elektroenergetycznych. Nie mówiąc już o stricte wydatkach na sieci, bo mam poczucie graniczące z pewnością, że przez lata to był po prostu zaniedbany segment naszej transformacji. Mnóstwo przez to strat na przesyle, na dystrybucji. A ja kwota?
Tak.
Samą sieć przesyłową 64 miliardy do 2034 roku, a w sumie na sieci dystrybucyjnej przesyłowe blisko 100 miliardów w ciągu najbliższych 5 lat. Takich środków polska energetyka nigdy nie widziała.
Ale pytanie, rzeczywiście jest niebezpieczeństwo, że może się pojawić w Polsce blackout? Że ktoś może do niego doprowadzić?
Wie pan, blackout jest, to znaczy blackout jest zawsze zdarzeniem nieprzewidzianym. On może wynikać z różnych powodów.
Na tym polega to oczywiste, tak było w Hiszpanii.
Natomiast po pierwsze może wynikać z funkcjonowania rynku, jeżeli chodzi o sieć, z, nie wiem, wyłączenia mocy wytwórczych i nie tylko odnawialnych źródeł energii, bo mieliśmy w 2017 czy w 2021 roku wyłączenia także bloków węglowych opalanych węglem. Więc to nie jest tak, że tylko OZE doprowadzi do blackoutu. Zresztą w Republice Południowej Afryki, gdzie mamy głównie energetykę opartą na węglu, także do blackoutu dochodziło. Ale ataki na sieć są jednymi z tych, które się mogą stać głównym zagrożeniem dla naszego bezpieczeństwa i to chyba nie ulega wątpliwości. Tak się dzieje w innych państwach. Zwracam też uwagę na to, że nas będzie kosztowała więcej, o tym mówiliśmy w ramach pakietu antyblackoutowego, ochrona infrastruktury, bo zmienia się polska energetyka. Dzisiaj ona głównie z południa, na południe mamy moce wytwórcze, teraz my tę zmieniamy strukturę. Moce wytwórcze będą na północy, na Bałtyku. Bardzo mocno otwieramy się na Bałtyk, który też będzie wymagał ochrony.
Ale otwieramy się na Bałtyk, to znaczy będą stały tak jak na Morzu Północnym w Danii setki, setki, trochę stoi, ale nie tyle tych wiatraków.
Już stoją. Ale to jest wielki projekt inwestycyjny realizowany przez rozpoczęty przez poprzedni rząd i realizowany przez nasz rząd. W 2026 roku pierwszy prąd z morskich farm wiatrowych już popłynie w naszych gniazdkach. Pierwsze wiatraki na morzu już stoją. Do 2030 roku 6 gigawatów mocy z morskich farm wiatrowych.
Panie ministrze, to ja zadam pytanie typowe dla części przeciwników wiatraków.
Aha.
I jak to będzie wyglądać?
Pięknie.
Cały Bałtyk będzie zastawiony wiatrykami.
To jest 20 kilometrów, to jest 20 kilometrów średnio od...
Ale widać, widać.
20 kilometrów i to na części tylko tego akwenu od lądu. Na całym świecie stoją wiatraki na morzu, w wielu państwach i bezpieczeństwo energetyczne.
A ile będzie w tym 2026, mówi pan, popłynie pierwszy prąd, ile będzie tych wiatraków?
No to już będzie kilkadziesiąt takich stojących turbin i będą się budowały nowe. Do 2030 roku będzie ich kilkaset także.
Dobrze, to tu stawiamy kropkę. A teraz jeszcze pytania naszych słuchaczy. Bardzo proszę, to jest kula. Nie chciałem powiedzieć, że wiatrowa, ale to zwykła szklana kula. Dwa pytania od razu proszę wylosować. Drugą kopertę niech pan wylosuje.
Od razu.
Tak, ja zabiorę tą kulę, bo ja nie lubię, jak stoi.
A to
Gdy pan ją odsunął od siebie.
Nie chcę rzucać, żeby czasem nie było, że się...
Bardzo dziękuję. Nie, no rzucać nie. Rzucanie kulą nie jest dobrym pomysłem. I pierwsze pytanie dla ministra Motyki od naszego słuchacza, słuchaczki, nie wiem, szczerze mówiąc, bo nie wiem, jakie jest pytanie. Proszę odczytać.
Co z Instytutem Witosa? Czy już są w nim zatrudnieni działacze PSL?
No, proszę, pierwsze zdanie.
Nie, to znaczy nie.
Nie ma jeszcze zatrudnionych działaczy, czy nie ma instytutu?
Pełnomocnikiem do spraw utworzenia tego instytutu został profesor Piotr Kosiak.
Tak, ekonomista, teolog, znany bardzo człowiek, przynajmniej nieznany.
To właśnie, to widzimy, że to działaczem PSL-u to nie jest, ale jest osobą, która i z historią, i z naukami społecznymi ma wiele wspólnego.
I tu stawiamy kropkę i za chwilę będziemy kontynuować.
Drugie?
Jeszcze proszę nie otwierać drugiego pytania. Żegnamy się z słuchaczami radia RMF FM, ale pozostajemy w radiu RMF24, w naszych mediach społecznościowych na stronie rmf24.pl i oczywiście na portalu YouTube.
Nie ma możliwości, by prezydent zawetował taką ustawę, odpowiadał od razu na początku porannej rozmowy w RMF FM minister energii.
No i dodawał, liczymy na podpis prezydenta.
Liczą także płacące rachunki. Czasu zostało, jak mówiliśmy, niewiele, 3 tygodnie.
A rozmowa z Miłoszem Motyką od teraz w radiu RMF24. Polecamy gorąco.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel marki sklepów PSB Mrówka oferujący taśmy malarskie oraz wałki malarskie marki Blue Dolphin.
Sponsorem prognozy pogody jest dystrybutor marki Sinclair, producent klimatyzacji i pomp ciepła. Sinclair.pl.
Sponsorem prognozy pogody jest firma Weekend, producent drzwi zewnętrznych do domów i mieszkań z funkcją Smart.
Czas na prognozę pogody. A temat dla nas Magda Karwat-Marek.
Mariusz Kałamaga też ma dla nas, bo zdradził w ostatniej pogodzie, że widział rano tęczę nad Gliwicami.
Widziałem, jak bum cyk cyk.
No i tu już pod 3322 słuchacze piszą, że też widzieli. Na przykład w okolicach Radomia słuchacz jedzie do pracy i widział. Tam jest teraz 16 stopni, po 17 będzie padać i będzie 20 stopni. Jarek pisze, że tęcza jest też w Bytomiu. W Bytomiu padać nie będzie i 21 stopni. No i też info od słuchacza, że u niego piękne niebo bez chmur i to musi być na Pomorzu, bo tam bez deszczu.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel marki sklepów PSB Mrówka oferujący taśmy malarskie oraz wałki malarskie marki Blue Dolphin. Sponsorem prognozy pogody jest dystrybutor marki Sinclair, producent klimatyzacji i pomp ciepła. Sinclair.pl. Sponsorem prognozy pogody jest firma Weekend, producent drzwi zewnętrznych do domów i mieszkań z funkcją Smart.
Słuchajcie, najważniejsza historia dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Urody i ponieważ nas pięknych jest mało, musimy się trzymać razem, słuchajcie.
O, to wasz dzień! Gratuluję.
Pozdrawiamy wszystkich przeuroczych.
Świętujcie razem z nami.
Ja już tam widzę, kto się po kuchni krząta, zaraz tu wpadnie.
Siostra?
Królowa urody.
Chciałbyś chociaż przez chwilę wstrzymać zegar bezlitosny. Niech opamięta się miły, niech odetchnie, odpocznie.